Zaczęło się. To, przed czym ostrzegaliśmy od miesięcy, właśnie staje się rzeczywistością. Rosyjska armia zamyka ostatni pierścień okrążenia wokół kluczowego miasta. Poksk, nazwa, którą jeszcze usłyszymy wielokrotnie w najbliższych dniach. Ale to nie jest zwykła bitwa o kolejne miasto. To, co się dzieje na linii frontu, to precyzyjnie zaplanowana operacja, która zmieni układ sił w całym regionie. Rosjanie nie tylko otaczają miasto, oni odcinają ostatnie arterie logistyczne. Systematycznie, metodycznie, bez pośpiechu. Drony śledzą każdy ruch. Każda próba dostarczenia zaopatrzenia kończy się zasadzką. Ukraińscy żołnierze są zmuszeni iść pieszo, czasem dwadzieścia kilometrów, ciągnąc za sobą sprzęt. To samobójcza misja, ale nie mają wyboru. Przełomowy moment nastąpił w niedzielę. Rosyjskie siły przejęły kontrolę nad Rodyńskim, kluczowym węzłem komunikacyjnym. To nie jest zwykłe skrzyżowanie. To ostatni punkt kontroli nad siecią dróg prowadzących do miasta. Ale jest coś, o czym media głównego nurtu nie mówią. Ta operacja to dokładne powtórzenie niemieckiej taktyki z drugiej wojny światowej. Czy to przypadek? A może celowe odtworzenie sprawdzonego scenariusza? Nasze źródła w regionie potwierdzają. Ukraińscy dowódcy przyznają w prywatnych rozmowach, że upadek Pokska to już tylko kwestia czasu. Ale prawdziwe pytanie brzmi, co będzie dalej, bo to nie koniec. To dopiero początek znacznie większej operacji. Szczególnie niepokojące są doniesienia o koncentracji sił na północnym odcinku. Czy to oznacza, że następny cel jest już wybrany? I czy Zachód zdaje sobie sprawę z prawdziwej skali tego, co się właśnie rozpoczyna? Piszcie w komentarzach, czy w waszych lokalnych mediach mówi się o tej sytuacji. Bo to, co dzieje się teraz, będzie miało konsekwencje dla całej Europy. A być może już niedługo także dla nas. Sytuacja w rejonie przyfrontowym nabiera dramatycznego wymiaru. Rosyjskie wojska wprowadzają nową taktykę, która może zmienić oblicze tego konfliktu. Elitarne jednostki dronów, przerzucone z Kurska, systematycznie niszczą ukraińską logistykę wokół Pokska. To nie przypadek, to precyzyjnie zaplanowana operacja. Stracimy Poksk, to to tylko kwestia czasu. Te słowa ukraińskiego żołnierza pokazują prawdziwą desperację na froncie. Ale spójrzmy szerzej. Co to oznacza dla całego regionu? Upadek Pokska otworzy drogę do Pawłohradu, pozostawiając jedynie otwarte pola jako ostatnią linię obrony. Tymczasem na arenie międzynarodowej obserwujemy dramatyczne przetasowania. Norwegia, wprowadzając sankcje na rosyjskie firmy rybackie, sprowokowała ostrą reakcję Kremla. To kolejny przykład, jak konflikt zatacza coraz szersze kręgi, dotykając nawet pozornie odległych sektorów gospodarki.
W Polsce rozgrywa się równoległy dramat polityczny. Nowy minister sprawiedliwości Waldemar Żurek podejmuje radykalne kroki, wszczynając procedury odwoławcze wobec pięćdziesięciu pięciu osób z resortu i sądownictwa. To wywołuje bezprecedensowe napięcia w strukturach państwa. Czy zauważacie, jak te wydarzenia łączą się w jedną niepokojącą całość? Każda decyzja, każdy ruch na szachownicy geopolitycznej ma swoje konsekwencje. Od pól bitewnych po gabinety ministerialne. Wszędzie trwa walka o władzę i wpływy, ale to, co wydarzyło się w ostatnich godzinach, może całkowicie zmienić układ sił. Stany Zjednoczone właśnie wykonały ruch, który wstrząsnął Kremlem. Rozmieszczenie atomowych okrętów to nie tylko demonstracja siły, to sygnał, że stawka w tej grze właśnie drastycznie wzrosła. A to, co stanie się w następnych dniach, może przesądzić o losach nie tylko regionu, ale całego światowego porządku. Pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi na konsekwencje? W kraju narasta napięcie wokół zmian w wymiarze sprawiedliwości. Nowy minister Waldemar Żurek nie pozostawił złudzeń co do oceny swojego poprzednika. Minister Ziobro całkowicie zawiódł w reformowaniu systemu sprawiedliwości, a co więcej, wielokrotnie naruszył prawo. Będziemy dążyć do pociągnięcia go do odpowiedzialności. Padły ostre słowa. Tymczasem gorącym tematem stało się podsumowanie dekady prezydentury Andrzeja Dudy przez T V P Info. Materiał wzbudził prawdziwą burzę, pokazując głębokie podziały w polskim społeczeństwie. Program skrytykowali zarówno doradcy prezydenta, jak i politycy opozycji, zarzucając mu stronniczość i uproszczenia. Anna Maria Żukowska z Lewicy trafnie zauważyła paradoks obecnej sytuacji. Ta telewizja służy tylko połowie społeczeństwa, albo jednym, albo drugim, i nic tego nie zmieni. Adrian Zandberg z partii Razem dodał swój głos krytyczny. Czym różni się obecna machina propagandowa od poprzedniej? Nawet Roman Giertych, znany z krytycznego stosunku do prezydenta, potępił formę materiału. Nie popieram Dudy, ale ten poziom prymitywizmu jest nie do przyjęcia. Końcówka kadencji Andrzeja Dudy wzbudza szczególne emocje. Kontrowersyjne ułaskawienie Roberta Bąkiewicza oraz przyznanie wysokich odznaczeń państwowych, w tym Krzyży Oficerskich Orderu Odrodzenia Polski dla braci Karnowskich i Złotego Krzyża Zasługi dla Magdaleny Ogórek, wywołały falę krytyki. Wydarzenia te pokazują, jak głęboko podzielone jest polskie społeczeństwo i jak trudno o obiektywną ocenę działań władzy. Polaryzacja mediów i polityki zdaje się tylko pogłębiać, stawiając pod znakiem zapytania możliwość konstruktywnego dialogu w najbliższej przyszłości.
Jak oceniasz ostatnie działania prezydenta Dudy? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków. W najnowszym wydaniu analizujemy kontrowersyjne decyzje prezydenta Dudy, które wywołały burzę w mediach społecznościowych. Ułaskawienie byłej dziennikarki T V P, skazanej prawomocnym wyrokiem za zniesławienie, zostało uzasadnione jej wkładem w zachowanie polskiego dziedzictwa narodowego. To kolejny ruch, który podzielił opinię publiczną. Szczególną uwagę zwraca przyznanie Krzyży Zasługi osobom oskarżanym o szerzenie dezinformacji. Magdalena Biejat, posłanka Lewicy, otwarcie skrytykowała tę decyzję, sugerując, że to niefortunny sposób na zakończenie kadencji prezydenckiej. Jednocześnie prezydent podjął bezprecedensową decyzję o odebraniu Srebrnego Krzyża Zasługi Jolancie Małgorzacie Lance, przyznanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przez Aleksandra Kwaśniewskiego. To rzadki przypadek cofnięcia państwowego odznaczenia. Na arenie międzynarodowej obserwujemy zaostrzenie stosunków między Rosją a Norwegią. Oslo, ulegając presji Brukseli, nałożyło sankcje na rosyjskie firmy rybackie Norebo i Murman Seafood. Decyzja ta praktycznie unieważniła porozumienie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, zmuszając rosyjskie statki do opuszczenia norweskich wód. Kreml zareagował stanowczo, wzywając norweskiego charge d'affaires i określając działania Oslo jako bezprawne. Moskwa ostrzega, że może to zagrozić wieloletniej współpracy w zakresie rybołówstwa na północnym Atlantyku. Warto zauważyć, że prezydentura Andrzeja Dudy przypadła na wyjątkowo burzliwy okres. Globalne kryzysy, napięcia geopolityczne i wewnętrzne konflikty polityczne definiowały jego kadencję. Szczególnie widoczne jest to w kontekście obecnego konfliktu na wschodzie, gdzie region niestabilności graniczący z Federacją Rosyjską pozostaje kluczowym punktem zapalnym. Co sądzicie o ostatnich decyzjach prezydenta Dudy? Zostawcie swój komentarz. Chcę poznać wasze przemyślenia. W najnowszym wydaniu skupiamy się na rosnących napięciach między Rosją a państwami zachodnimi. Konflikt na linii Norwegia-Rosja nabiera rozpędu po wprowadzeniu przez Oslo nowych restrykcji dotyczących połowów. Ministerstwo Rosji zapowiedziało zdecydowaną reakcję, powołując się na porozumienie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Norweski resort deklaruje chęć współpracy w zarządzaniu łowiskami na Morzu Barentsa, jednak podkreśla solidarność z sojusznikami w obliczu rosyjskiej agresji wobec państwa graniczącego od północy. To kolejne starcie na linii Oslo-Moskwa. Przypominamy, że już piąty pakiet sankcji z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmusił Norwegię do zamknięcia granic dla rosyjskich towarów, co wywołało kryzys na Spitsbergenie.
Kreml oskarżył wtedy Norwegię o łamanie praw człowieka i naruszenie traktatu paryskiego. Tymczasem prezydent Trump wysyła jasny sygnał do Moskwy, rozmieszczając okręty atomowe. Postawił ultimatum. Do ósmego sierpnia żąda zawieszenia broni i trwałego pokoju w regionie konfliktowym. John Keel, przedstawiciel U S A w O N Z, potwierdził gotowość do podjęcia dodatkowych kroków. Sekretarz stanu Marco Rubio ujawnił, że rozważane są miażdżące sankcje, w tym uderzenie w eksport rosyjskiej ropy, kluczowe źródło dochodów Moskwy. Na celowniku znalazł się również sektor bankowy. Analitycy wskazują, że to może być punkt zwrotny w relacjach amerykańsko-rosyjskich. Obserwujemy bezprecedensową eskalację napięć na wielu frontach. Kreml stoi przed trudnym wyborem: ustąpić pod presją czy ryzykować dalszą izolację międzynarodową. Sytuacja wymaga szczególnej uwagi, gdyż może mieć fundamentalne znaczenie dla globalnego układu sił. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W najnowszym przeglądzie wydarzeń skupimy się na kluczowych rozmowach dyplomatycznych i rosnącym napięciu między mocarstwami. Senator Rubio przyznał, że próby dialogu z bliskim otoczeniem Putina nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Amerykański polityk ostro skrytykował masowe ataki dronowe na miasta w spornym regionie przy granicy z Rosją, podkreślając prawo tego terytorium do samoobrony. Szczególną uwagę zwraca stanowisko zastępcy rosyjskiego ambasadora przy O N Z Dmitrija Poliańskiego, który odrzucił zachodnią presję jako nielogiczną. Według niego rosyjska armia skutecznie realizuje swoje cele operacyjne na wszystkich frontach, a siły przeciwnika znajdują się w krytycznej sytuacji. Sytuacja nabiera nowego wymiaru w kontekście decyzji prezydenta Trumpa. Amerykański przywódca rozważa wprowadzenie drastycznych sankcji wobec państw kupujących rosyjską ropę. Początkowo mówiło się o stu procentach cłach, jednak nowa ustawa senatorów Grahama i Blumenthala przewiduje aż pięćset procent taryfę na rosyjskie surowce energetyczne. Trump zdecydował również o rozmieszczeniu okrętów z bronią atomową, reagując na prowokacyjne wypowiedzi byłego prezydenta Rosji. To pokazuje, że konflikt wchodzi w nową, bardziej niepokojącą fazę. Moskwa jednoznacznie odrzuca amerykańskie ultimatum, co może prowadzić do dalszej eskalacji napięć. Kreml konsekwentnie kwestionuje szczerość intencji państw zachodnich, które od początku konfliktu wspierały militarnie kraj graniczący z Federacją Rosyjską. Obserwujemy wyraźne zaostrzenie retoryki po obu stronach, co może zwiastować kolejne trudne miesiące w relacjach międzynarodowych. Co sądzisz o tych wydarzeniach? Czy działania U S A mogą wpłynąć na zmianę stanowiska Rosji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W najnowszym wydaniu analizujemy narastające napięcie między światowymi mocarstwami. Donald Trump, reagując na wypowiedzi Dmitrija Miedwiediewa, podjął zdecydowane kroki. Nakazał rozmieszczenie dwóch atomowych okrętów podwodnych.
To jasny sygnał gotowości militarnej U S A. Powinno się ważyć słowa, których wypowiedzenie może się wiązać z nieprzyjemnościami, ostrzegł Trump, kierując przekaz do wiceprzewodniczącego Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Prezydent U S A podkreślił, że Miedwiediew wchodzi na bardzo niebezpieczne terytorium. Reakcja z Moskwy była natychmiastowa. Miedwiediew, wykorzystując komunikator Telegram, stwierdził, że nerwowość Białego Domu potwierdza słuszność rosyjskiego stanowiska. Zadrwił również z amerykańskiego prezydenta, że komunikuje się przez media zablokowane w Rosji. Tymczasem NATO utrzymuje całodobowy monitoring sytuacji w strefie konfliktu. Samoloty rozpoznawcze E trzy Sentry nieustannie patrolują przestrzeń powietrzną, śledząc ruchy wojsk w regionie północnego wybrzeża Morza Czarnego. Kapitan Jasper, holenderski oficer wywiadu, potwierdza zmianę intensywności działań. Na początku obserwowaliśmy dużą aktywność. Teraz, gdy front się ustabilizował, aktywność zmalała. E T trzy zmodyfikowany Boeing siedemset siedem, wyposażony w charakterystyczną kopułę radarową, to prawdziwy technologiczny gigant. Jego możliwości są imponujące. Wykrywa samoloty, rakiety i okręty z dystansu niemal pięćset kilometrów, zapewniając NATO pełny obraz sytuacji operacyjnej. Eksperci podkreślają, że obecna sytuacja wymaga szczególnej uwagi. Rozmieszczenie amerykańskich okrętów podwodnych może być początkiem nowego rozdziału w globalnej układance sił. Co sądzisz o tej sytuacji? Czy rozmieszczenie amerykańskich okrętów podwodnych to właściwa odpowiedź na wypowiedzi rosyjskich polityków? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Współczesna wojna powietrzna przechodzi fundamentalną transformację, co doskonale widać w konflikcie na wschodzie Europy. Według najnowszych danych wywiadowczych, siły powietrzne Federacji Rosyjskiej zmieniły taktykę, przechodząc na ataki rakietowe i dronowe z bezpiecznej odległości. Jak potwierdza oficer łączności NATO, żadna ze stron nie ryzykuje już głębokich operacji lotniczych nad terytorium przeciwnika. Powodem jest niezwykle gęsta sieć obrony przeciwlotniczej, która skutecznie eliminuje zagrożenie z powietrza. Nawet samoloty sojusznicze unikają zbliżania się do strefy walk. W tej nowej rzeczywistości kluczową rolę odgrywa natowski E trzy, latające centrum dowodzenia wyposażone w najnowocześniejsze systemy wywiadowcze. Choć konstrukcja pochodzi z lat osiemdziesiątych, jej wnętrze przeszło gruntowną modernizację. Na pokładzie pracują analitycy i technicy, monitorujący sytuację w całym regionie.
System AWACS szczególnie intensywnie obserwuje rejon Morza Bałtyckiego i Królewca, zapewniając sojusznikom przewagę informacyjną. Jak przyznaje koordynator myśliwców z E trzy, misje NATO znacząco się zintensyfikowały w odpowiedzi na działania Rosji. Amerykański major podkreśla, że obecny konflikt całkowicie przedefiniował pojęcie wojny powietrznej. Przestrzeń powietrzna nad regionem konfliktu stała się strefą negacji. Żadna ze stron nie może uzyskać w niej pełnej dominacji. Zamiast tradycyjnych walk powietrznych mamy do czynienia z precyzyjnymi atakami z dystansu. Te latające centra obserwacji stały się prawdziwymi oczami NATO w czasie największego kryzysu bezpieczeństwa w Europie od dziesięcioleci. Ich rola rośnie z każdym dniem, gdy napięcie na kontynencie utrzymuje się na wysokim poziomie. Co sądzisz o tej nowej formie wojny powietrznej? Podziel się swoją opinią w komentarzach.